Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam dysk M dwa Patriot Viper V P cztery tysiące trzysta. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie opakowania mamy zdjęcie dysku, informację, że jest to dysk M dwa generacji cztery na cztery, ma jeden terabajt pojemności oraz prędkość do siedmiu tysięcy czterystu megabajtów na sekundę odczytu i sześciu tysięcy ośmiuset megabajtów na sekundę zapisu, ale tylko w wersji dwuterabajtowej. Z prawej strony mamy logo producenta i model produktu, z tyłu mamy podstawowe informacje w kilku językach, z prawej strony ponownie logo i model, a więc otwórzmy to. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, aluminiowy radiator, cieniutki radiator z domieszką grafenu oraz oczywiście sam dysk. Recenzja. V P cztery tysiące trzysta jest to dysk w formacie M dwa dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt o pojemności jednego terabajta, natomiast jego nominalna pojemność, jaką podaje system Windows, to dziewięćset pięćdziesiąt trzy gigabajty. W dysku zastosowano kości pamięci T L C, a wskaźnik trwałości wynosi tysiąc T B W. Prędkości, jakie powinien osiągać ten dysk, to odczyt na poziomie siedmiu tysięcy czterystu megabajtów na sekundę i zapis na poziomie pięciu tysięcy pięciuset megabajtów na sekundę. Niestety moja płyta główna nie posiada portu P C I czwartej generacji, tylko trzeciej, jednak mimo wszystko postanowiłem również na niej wykonać testy. Na płycie głównej obsługującej czwartą generację przy pustym dysku mamy siedem tysięcy sto dwadzieścia pięć megabajtów na sekundę odczytu i sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt osiem megabajtów na sekundę zapisu. Na mojej płycie głównej obsługującej trzecią generację przy pustym dysku mamy trzy tysiące siedemset dwadzieścia dziewięć megabajtów na sekundę odczytu i trzy tysiące czterysta czterdzieści trzy megabajty na sekundę zapisu. Natomiast przy zapełnionym dysku w stu procentach mamy trzy tysiące siedemset trzydzieści dziewięć megabajtów na sekundę odczytu i trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem megabajtów na sekundę zapisu, co pokazuje, że dysk nie zwalnia po zapełnieniu. Sam dysk ma odczyt i zapis losowy na poziomie ośmiuset tysięcy operacji na sekundę, a jego nominalny czas pracy to jeden przecinek siedem miliona godzin. Największa temperatura, jaką udało mi się odnotować bez radiatora, to pięćdziesiąt jeden stopni Celsjusza, a najniższa wynosiła dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza. Gdy zamontowałem oba radiatory, to najwyższa temperatura, jaką udało mi się osiągnąć, to trzydzieści siedem stopni Celsjusza, jednak dysk w normalnym trybie pracy utrzymuje średnio trzydzieści dwa stopnie Celsjusza, co moim zdaniem jest bardzo dobrym wynikiem. Do wyboru mamy aluminiowy radiator o wysokości około trzech milimetrów. Pod nim znalazła się cieniutka wkładka, a też radiator z domieszką grafenu, co ma przełożyć się na jeszcze szybsze przekazywanie ciepła pomiędzy płytką P C B a aluminiowym radiatorem. Kiedy oba radiatory są nałożone, dysku nie zamontujemy w notebooku. Jest to możliwe tylko wtedy, kiedy zamontowana jest cienka płytka z grafenem lub dysk jest pozbawiony całkowicie chłodzenia, co odradzam, ponieważ jak podaje producent, dysk pracuje w temperaturze do siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Podsumowując, uważam, że dysk jest świetnym wyborem dla graczy czy osób pracujących na dużych plikach. Jego prędkości są na bardzo wysokim poziomie, jednak niestety nie jest to dysk dla każdego, ponieważ wymaga stosunkowo nowej płyty głównej, która obsłuży taką przepustowość danych, aby móc w pełni wykorzystać jego potencjał. Dodatkowo omawiany dzisiaj dysk ma wysoki wskaźnik bezawaryjności oraz producent daje nam pięć lat gwarancji. Cena też jest moim zdaniem atrakcyjna, ponieważ na dzień nagrywania tego filmu wynosi ona trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Ogólna ocena tego dysku to dziewięć na dziesięć. Plusy: cena, prędkości, temperatury, pięć lat gwarancji, wybór radiatora. Minusy. Maksymalna temperatura pracy to siedemdziesiąt stopni Celsjusza. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!